Cześć, dzień dobry, 41. lekcja. Dzisiaj tak w plenerze nad jeziorkiem sobie siedzę i stwierdziłam, że przyjemniej będzie tutaj mi nagrać. Właśnie sobie śniadanie zjadłam. Więc do tej 41. lekcji. Co tam nam autorka chciała przekazać? Spełnij czyjeś marzenie. Historia tego rozdziału opowiada o mężczyźnie Leonardzie Czartoryskim, więc Polaku, emigrancie, który właśnie podczas drugiej wojny światowej po powrocie do domu, ale tam w sensie w Stanach, bo byli rodziną emigrantów, zapisał się na studia, chciał zostać stomatologiem i właściwie dotrwał do końca tych studiów, natomiast przy ostatnim egzaminie pogoda była na tyle niesprzyjająca, jakaś taka ostra śnieżyca, że nie mógł dotrzeć na ten egzamin. Oczywiście egzaminator później nie uwierzył, że to z tego powodu nie dotarł ten mężczyzna na ten egzamin. No i przez to został oblany, musiałby cały kurs powtarzać. Natomiast on był na tyle jakoś tam dumny i ambitny, że nie chciał się już w jakieś tam potyczki i słowne jeszcze raz w sensie angażować i jeszcze raz przystępować do tego kursu, więc to po prostu odpuścił. I tak zostało przez wiele, wiele lat. On tam zajął się czymś innym i jak już miał swoje dorosłe dzieci i jeden z synów opowiedział tą historię jakiejś tam koleżance, przyjaciółce, która z kolei skontaktowała się z wydziałem tam na tym Harvardzie, gdzie on studiował, opowiedziała jego historię. Tam sprawdzili, porównali jeszcze ten indeks jego z wcześniejszymi jakimiś tam ocenami i tak dalej i mógłby on uzyskać dyplom, właściwie no nie dyplom, ale tytuł socjologa. I po tam chyba 50 latach został mu on przyznany. Nie odebrał go osobiście, bo już był na tyle, że tak powiem, w kiepskim jakimś tam stanie fizycznym, zdrowotnym, który mu uniemożliwiał podróżowanie, ale odebrał ten dyplom jego, ten tytuł, jego syn. I oczywiście cała ta jego historia została na rozdaniu tych dyplomów, tych Z racji ukończenia innych, prawda, tych absolwentów opowiedziana, przekazana. No i stała się też swego rodzaju jakąś taką no, inspiracją. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o to, tak, i on w wieku tam 80 paru lat, <laughs> można powiedzieć, spełnił czyje marzenie i to w sumie nawet nie on, ale ktoś pomógł mu, właśnie ta kobieta, która się w to zaangażowała, która się tym zainteresowała, która gdzieś to tam dalej popchnęła, pozwoliła spełnić temu człowiekowi swoje marzenia. On też jeszcze tam wiele doświadczył jakichś, powiedzmy, przykrości z racji tego, że właśnie był Polakiem, więc tam był też trochę wyszydzany z racji tego, że a kto tam pójdzie do dentysty i jeszcze Polaka z nazwiskiem Czartoryski, więc tego tam było dużo, dużo i on musiał gdzieś te swoje marzenia po prostu odłożyć, poddał się. Natomiast ktoś inny spełnił to marzenie dla niego, za niego. Więc no, <clears throat> trochę taka smutna ta historia z jednej strony, a z drugiej strony pokazująca, jak właśnie ktoś inny może zrobić coś dla kogoś, może zrobić coś dla nas, my możemy zrobić coś dla kogoś, przez to chociaż właśnie, że gdzieś coś opowiemy, że gdzieś coś nagłośnimy. Ja właśnie czytając książkę, tą Jesteś Cudem Reginy Brett, wielokrotnie uświadamiałam sobie, jak przez to właśnie, że ona gdzieś tam o czymś napisała, że no wiadomo, że jeżeli to była gazeta, no to jeszcze tym bardziej w tamtych czasach to było takie główne medium, to no, do szerszej liczby ludzi to dotarło, więcej osób to przeczytało i ktoś mógł w jakiś sposób zareagować. Chociażby też taka kiedyś przytoczona historia chłopaka, który chciał zostać chirurgiem i wywodzący się z bardzo biednej rodziny, no w sumie to nie mający szans. Natomiast przez to, że ktoś to przeczytał i pomógł mu to marzenie zrealizować. Więc to chyba tak po raz kolejny też pokazuje mi, żebym tak z wszystkim nie siedziała cicho, że jeżeli jest jakaś możliwość, mogę powiedzieć o kimś, komuś, mogę powiedzieć o sobie, no po to właśnie, żeby, nie wiem, to w czymś komuś pomogło, to w czymś mnie pomogło.
żeby to gdzieś tam przeszło dalej. A my tak no bardzo często siedzimy, no my, nie chcę mówić za wszystkich, ale ja bardzo, bardzo długie lata tak ze wszystkim właśnie siedziałam cicho sama. No to też jest taka tendencja, gdzie tak właśnie w domu jest takie wychowanie, że a po co o tym mówić, a w ogóle się nie wychylaj, a jak ci źle, to w ogóle siedź tam w kącie i nie odzywaj się. Więc żeby nie mówić, żeby nie mówić. I tu nie chodzi, żeby mówić tylko o złych rzeczach, ale właśnie o dobrych. Że czasem właśnie czyjaś historia stanie się jakąś bazą, jakąś inspiracją, czymś, co, nie wiem, poruszy kogoś i stanie się dla kogoś innego znowu czymś, jakimś paliwem. Samo to, że też robimy coś dobrego dla innych, no to nas ubogaca i daje nam też jakiś sens i cel w życiu. Więc tak, spełniajmy i swoje marzenia, <laughs> i czyjeś marzenia. Więc tak bym to trochę gdzieś tam podsumowała. I mówić, tak, zacząć mówić, zwłaszcza właśnie teraz, gdzie też jeszcze tak znowu wszyscy się gdzieś tam no, obawiamy pewnych rzeczy i siedzimy cicho i nie mówimy, a potem się okazuje, że ten też tak ma, ten też tak ma, ktoś tak ma, bo, że tak powiem, w grupie jest siła, w grupie jest moc i chyba o to też w tym wszystkim, przede wszystkim w życiu chodzi, żeby to życie nabierało jakiegoś sensu, celu, ale nie żyjemy też sami dla siebie, żyjemy dla innych ludzi i inni ludzie żyją dla nas. Więc spełniajmy swoje i czyjeś marzenia. Pozdrawiam, cześć i do następnego.